Hej, dzisiaj pokażę, jak zrobić mody do The Sims 4. Na początek w menu gry klikamy opcje i szukamy opcji gry. Następnie po prawej stronie klikamy inne i klikamy włącz zawartość zmodyfikowaną oraz przycisk poniżej. Potem trzeba pamiętać, żeby kliknąć zastosuj zmiany. Następnie wychodzimy z gry i klikamy Google i wpisujemy TSR z małej litery. Kiedy już wpiszemy, wchodzimy w pierwszy link. W moim przypadku jest to homepage, ale u Was może być inaczej. Po wejściu w link klikamy Downloads i wybieramy kategorię. W moim przypadku będą to ubrania. Teraz szukam sobie czegoś, co chciałabym wprowadzić do Simsów. Niestety, jeżeli widzicie takie coś jak VIP, to znaczy, że będziecie musieli za to zapłacić. A jeśli nie ma, no to nie ma. Kiedy już wybrałam, klikam właśnie w to, co wybrałam, a następnie klikam Download. Po kliknięciu czekam 15 lub 10 sekund. Po odczekaniu klikam Download Now, ale potem klikamy kwadraciki obok minusa. Następnie czekamy, aż nam się załaduje i przeciągamy na pulpit. Minimalizujemy stronę Google i to, co nam się otworzyło. Następnie klikamy dokumenty. Zakładkę dokumenty i tam powinniście mieć Electronic Arts. Potem klikamy w Electronic Arts, The Sims i szukamy mods. Później naszego moda chowamy właśnie do tych modsów i odpalamy grę. Kiedy gra się załaduje, powinna się Wam pokazać taka tabliczka. Aby upewnić się, że mody działają, to klikacie nową grę i twórz Sima. Klikacie w, no na przykład jeśli wybraliście sukienkę, no to w sukienki i szukacie waszej zdobyczy. Ja tutaj już mam kilka modów. A jeżeli znaleźliście, to znaczy, że wszystko działa. W moim przypadku wszystko działa.
Nie zapomnijcie, aby subskrybować kanału. Pa!